Siemaneczko, z tej strony Kimo i dzisiaj to jest taki krótki odcinek informacyjny. Także jak widzicie, powracam, wiem, że nie było mnie 2 tygodnie, zresztą dawałem wam o tym informację. I powracam, zaczynam na nowo, będą odcinki, będę nagrywać, będę się starał tak co najmniej raz tygodniowo, mam nadzieję. Mam nadzieję, że to się jakoś utrzyma i uda. Ostatnio jeszcze wrzuciłem odcinek z Team Fortress 2 Classic, którego tutaj możecie sobie zobaczyć. I no generalnie to trochę mało wyświetleń. <laughs> Ale możliwe, że to jest spowodowane tym, że po prostu nie każdego z was interesuje TF2 Classic, ale jeszcze się to zobaczy. Mam nadzieję, że po prostu no, nie uciekliście na ten czas mojej nieobecności i że będzie wszystko gitara. I dla tych, co oczywiście zostali i tak dalej, no to bardzo wam dziękuję i po prostu widzimy się w kolejnych odcinkach. Także to było na tyle. Wiem, że tak krótko, ale za niedługo będzie odcinek od Pyro, więc zapraszam was po prostu na odcinek od Pyro. I to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!